Teraz zobaczymy sobie, jak można słuchać transmisji w modulacji jednowstęgowej za pomocą radia, które nie posiada takiej emisji i znaczy dzięki równoczesnemu podaniu fali nośnej. Mam tutaj radio samochodowe. Jest to taki zwykły cymbałek Canva z CB318 i na kanale 28, o tu przyciszę inne radio, na kanale 28 tutaj sobie koledzy sybiści gaworzą ładnie na wstęgach. No wiadomo, w takim radiu nie można nic tutaj usłyszeć, o co chodzi. I teraz zobaczcie, pod spodem mam radio krótkofalarskie. I teraz podam, rozmowa odbyła się na kanale 28, czyli częstotliwość 27 280 MHz. Podam teraz falę nośną o minimalnej mocy, praktycznie tylko tyle, żeby radio załapało. I zobaczymy, co się będzie działo. Do radia krótkofalarskiego, z którego tą falę nośną podam, w charakterze anteny podłączyłem taki opornik, rezystor 50 ohmów. To są właściwie dwa rezystory 100-ohmowe połączone równolegle. Robi to za takie sztuczne obciążenie. No nie jest to doskonałe sztuczne obciążenie, więc troszeczkę tam, troszeczkę fali będzie emitować. Mam włączoną modulację CW, czyli telegrafię. To jest no, taka modulacja, która nam wysyła falę nośną. Wciskam przycisk VOX, znaczy tak, skracam moc do minimum, nie VOX, tylko MOX. Nadal modulacja jest niezrozumiała. Zwiększam nieco moc mojej fali nośnej.
No, to nie wiem, no, wie pan, no, zależy, ile wody weszło. No co to za pracodawca jesteś, jak ty nie wiesz, ile u ciebie pracowniczka waży?
I wszystko można już ładnie zrozumieć.
Nie no, kasa
Nie można przesadzać oczywiście z tą falą nośną. W tej chwili wychodzi z tego znikoma moc.
No ale to kto casting robił, jak za pracę przyjmowałeś?
Myślę, że poniżej 1 W.
Chwila, chwila. Kiedyś dałem ogłoszenie, jak bardzo potrzebowałem pracownika, to przychodziły paniusie takie sobie, powiedzmy 20, 27 lat, patrzę na paznokcie, no oczywiście piękne tipsy, uczesane, wymalowane, dobra.
Modulacja jest czytelna.
A czy robiła pani takie pogrzebówce? No nie, my żeśmy układały bukiety i siedziały na kasie. Na gwałt potrzebna kwiaciarka.
Tak, to wszystko teraz upadło.
I teraz zobaczmy, jeśli będę zmieniać częstotliwość fali nośnej,
U mnie kiedyś za dobrych czasów to 45 pań pracowało. I każdą znałem doskonale.
Dogłębnie.
Nie, nie, ale i rodzinę i problemy, wszystko wiedziałem.
a teraz wyłączam falę nośną i znów nic nie rozumiemy z transmisji. Dzieje się tak oczywiście dlatego, że fala nośna nam uzupełnia tą transmisję, której brakuje. Zdudnia się jak gdyby z tymi sygnałami górnej wstęgi i powstaje czytelna modulacja, tak jak w modulacji AM. Brakuje tylko drugiej wstęgi, czyli dolnej, ale nie przeszkadza to jak gdyby w odsłuchu transmisji.
Słucham, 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 słucham.
Pan Wiąska mówi, że teraz jest zajęta robotą, także rynkodzielniczą i nie ma czasu.
Bardzo prosiłbym o przekazanie, że ja się tam kiedyś pojawię, ale wtedy to zostanie zaanektowana i obok to takie budki to trzy kupuję, będzie główną kierowniczką w temacie.